Dwa najbliższe lata będą należały do budowlańców i konserwatorów w lidzbarskim zamku. Co tutaj się będzie działo?
Bardzo dużo. Dziś ważny dzień, bo dziś świętujemy podpisanie umowy z głównym wykonawcą projektu Konserwacja i restauracja zamku w Lidzbarku Warmińskim z funduszy tak zwanych norweskich. Będzie się działo bardzo dużo, bo przede wszystkim to jest jak gdyby zamknięcie tych, tych też poprzednich dwóch projektów norweskich. Dzięki temu trzeciemu zamykamy to, co najważniejsze, to, co mogliśmy zrobić, żeby po prawie stu latach zamek przywrócić do jego świętości, świetności. I przede wszystkim odtwarzamy ogrody biskupie na Międzymurzach i tak zwanej Suchej Fosie pod mostem, więc będzie tam encyklopedia drzew, teatr kwiatów, uczytelnione relikty pałacy, które, które tam stały. Będzie przede wszystkim łącznik, którym będzie się można dostać z Międzymurzy do pałacu na Parchamie, tego pasu ziemi przed fasadą główną zamku. I to jest to zewnętrze, ogrody biskupie na Międzymurzach i Suchej Fosie. I jeszcze w, tych, w ramach tego zewnętrza też będzie remont mostu, tego jedynego mostu, którym się można dostać na zamek. We wnętrzu zamkowym zajmiemy się przede wszystkim pomieszczeniami przyziemia. Dawna kuchnia zamkowa, niefunkcjonująca, nieotwarta dla publiczności od wielu, wielu lat, odzyska swoją dawną świetność i też tam pokażemy wystawę, jak funkcjonowała kuchnia zamkowa od epoki średniowiecza, czternastego wieku, do czasów sierocińca, do wieku dziewiętnastego, początków dwudziestego i tam też będzie możliwe miejsce na konferencje, seminaria, spotkania. Obok kuchni mamy maleńkie, ważne pomieszczenie, które jest jedyną pamiątką po funkcjonującym na zamku sierocińcu. To są dawne toalety sierocińca i w tym wnętrzu pokażemy naprawdę ciekawą, w części multimedialną wystawę pokazującą właśnie historię sierocińca na Zamku Lidzbarskim, który, co przypomnę, powołany został tu w połowie dziewiętnastego wieku po epidemii dżumy na Warmii. Jakże to jest taki odnośnik duży do naszych obecnych czasów. W przyziemiu, w dawnej sali kinowej powstanie wspaniała sala edukacyjna do warsztatów, spotkań, lekcji muzealnych. W piwnicach skrzydła wschodniego powstaną nowe ścieżki archeologiczne, dzięki którym na podstawie wydobytych artefaktów, ale też i takiego nowoczesnego przekazu będziemy poznawać dzieje prawie sześciuset lat zamku i, i tego, jak on funkcjonował, jak był budowany. No i co też jest dla nas bardzo ważne, to to, że przede wszystkim poprawimy, a właściwie dopiero zrobimy nowe oświetlenie na zamku, nowe oświetlenie sal wystawowych, takie oświetlenie, które nie będzie ingerowało w substancję zabytkową, w ten taki klimat średniowiecza, który nasz, który ten zamek wyjątkowy, zamek Perła Gotyku ma. Powstanie nowy monitoring wizyjny, będziemy mieć większe bezpieczeństwo zbiorów i, i zwiedzających.
Też takim dla nas szalenie ważną rzeczą są konserwacje, konserwacja polichromii w kredensie, gdzie polichromie są Fundacji Biskupa Ignacego Krasickiego, w złym stanie będą poddane konserwacji. Konserwacji zostanie poddany instrument i prospekt organowy. I to jest szalenie ważne, nasza kaplica, rokokowe wyposażenie autentyczne z połowy osiemnastego wieku. Organy są zachowane, prospekt organowy też, ale piszczałki muszą zostać wymienione, taka jest, taka jest zasada instrumentu, jaką, jakim są organy i znów będą brzmiały tak, tak jak w okresie rokoka, kiedy były fundowane. Więc te wszystkie zmiany, co też jest bardzo ważne, ta, ta inwestycja, ta, ta infra, konserwacja, rewaloryzacja pomieszczeń, będą też umożliwiały nam to, co bardzo ważne jest w trzecim rozdaniu funduszy norweskich, nową działalność edukacyjną, kulturalną, popularyzującą, ale też i po, po, powiększającą dochodowość zamku. Dzięki Norwegowi zyskamy dwa, zyskamy, zyskamy trzy nowe etaty, co w instytucji muzealnej jest szalenie ważne, zwłaszcza w obecnych czasach. Będziemy mieć większą możliwość, by wprowadzać tutaj nowe działania, których do tej pory nie było. I takimi działaniami dodatkowymi będzie edukacja regionalna, edukacja archeologiczna, co mnie szczególnie cieszy, edukacja przyrodnicza i też takie działania, które powiększają dochodowość zamku, więc możliwość organizacji plenerów artystycznych, szkoła fotografii. To wszystko przed nami, mocno dużo wytężonej pracy, ale też i tak myślę, na, znów Zamek Lidzbarski do, będzie miał nowe skrzydła, nowy rozwój, co dobre jest nie tylko dla miasta, dla najbliższej okolicy, dla całego regionu, ale też dla w ogóle wizerunku zabytków w Polsce, bo to jest jednak pomnik historii, pretendent, pretendent do listy UNESCO, Zamek w Lidzbarku Warmińskim.
A proszę powiedzieć, co ze zwiedzającymi przez te dwa lata? Będziecie ich wpuszczać nadal do zamku?
Zasadą, zasadą, myślę, że prowadzoną w większości obiektu, obiektów zabytkowych, jeśli prowadzi się takie wielkie remonty, rewaloryzacje z funduszy norweskich, jest to, żeby też turysta i widz, gość mógł być tego świadkiem. My nie zamkniemy zamku, nawet wtedy, kiedy będziemy musieli zamknąć most, bo ten stary most zostanie rozebrany, będzie, będą zbudowane schody, będzie trudniej, no ale myślę, że to tak jak było przy drugim Norwegu. Turyści to rozumieją, często są ciekawi, co się nowego dzieje na zamku, więc przez tak to, tak to skonstruowaliśmy, że przez te dwa lata zamek będzie w całości cały czas dostępny do zwiedzania.
I jak będzie można określić ten zamek, to muzeum po upływie tych dwóch lat? Muzeum dwudziestego pierwszego wieku?
Myślę, że tak, bo to, co tu powstanie od nowych y, trzech wspaniałych wystaw, y, po ten monitoring wizyjny i nowoczesne oświetlenie, to już będzie Muzeum dwudziestego pierwszego wieku.